Jego kawiarnia jest pełna szpiegów, zagadek i niespodziewanych zwrotów akcji.
Będę zadawał pytania. Tego się obawiałem. Gruber, notuj.
What?
No. Dzień dobry.
Chcesz wiedzieć, co się tam dzieje? Wystarczy, że włączysz Alo Alo od poniedziałku do piątku o 16:20 w Polsat Comedy Central Extra.
Powtórzysz od początku?
Ty otwórz.
Mam 19 opakowań po batonie Juruś.